Maciej Pela wyjawił prawdę na temat zdrad. Szokujące. Maciej Pela, tancerz i jeszcze obecny mąż Agnieszki Kaczorowskiej, od jakiegoś czasu spełnia się jako pełnoprawny celebryta oraz influencer. Mężczyzna podczas niedawnej sesji pytań i odpowiedzi na Instagramie dał się ponieść szczerości. Jego wypowiedź na temat zdrady zaskoczyła niejednego fana. Oto co wyjawił. Maciej Pela od jakiegoś czasu wzbudza ogromne zainteresowanie. Wszystko przez jego medialny związek z Agnieszką Kaczorowską oraz głośne rozstanie. Para przez wiele lat chętnie dzieliła się swoim codziennym życiem w mediach społecznościowych. Od momentu rozstania Aga skupiła się na treningach do tańca z gwiazdami, a Maciej opieką nad córkami oraz rozwijaniem swoich mediów społecznościowych. Tancerz niedawno postanowił uchylić rąbka tajemnicy i dać się poznać z bardziej osobistej strony. Maciej Pela mówi o zdradach Agnieszki Kaczorowskiej? Prawda w końcu wyszła na jaw. W ostatnim czasie Maciej Pela zdecydował się odpowiedzieć na pytania obserwatorów na Instagramie. Wśród wielu pytań o codzienność, pasję, życie rodzinne czy taniec, pojawiło się jedno wyjątkowo intymne. Jeden z fanów zapytał wprost: byłbyś w stanie wybaczyć zdradę? Dać drugą szansę? Drugą może tak, ale trzeciej, czwartej już nie, odpowiedział Maciej bez wahania. W tych kilku słowach kryje się więcej, niż mogłoby się wydawać. Odpowiedź tancerza jest nie tylko zaskakująca, ale i niezwykle ludzka. Nie ocenia, nie generalizuje, ale pokazuje, że granice wybaczenia są dla niego elastyczne, dopóki nie zostaną przekroczone wielokrotnie. Chociaż Maciej nie rozwinął swojej wypowiedzi i nie odniósł się do ewentualnych osobistych przeżyć, odpowiedź pozostawiła szerokie pole do interpretacji. Tym bardziej, że w ostatnich miesiącach w mediach pojawiały się plotki na temat rzekomych zdrad, których miała dopuścić się Agnieszka Kaczorowska. Choć Maciej Pela nie zdradził, czy jego słowa mają osobisty kontekst, jedno jest pewne, jego szczerość z pewnością poruszyła fanów. Pokazał, że nawet osoby publiczne mają granice, których nie chcą przekraczać. Jego odpowiedź to nie tylko refleksja o zdradzie, ale też dowód na to, jak ważne w relacjach są szczerość, szacunek i zaufanie.